Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, Przemek Szafrański. Toż to cudo do sprzedaży, tak?
Oj tak.
Czy zgadza się zgodnie z powiedzeniem, że czerwone są szybsze?
Zgadza się jak najbardziej.
Dobrze, może mi pan opowiadać o aucie, a ja będę go oglądał, ok? Podzielmy sobie tak rolę. O, powiem szczerze, zaskakująco duży ten bagażnik jest.
Oj tak, bardzo pojemny. Przewoziłem w nim bardzo dużo rzeczy prze- przez rok, więc korzystałem.
Aha, rozumiem, że, że takie były wymogi, żeby jeździć z jakimś towarem, tak?
Tak, tak, bo byłem przedstawicielem handlowym i potrzebowałem miejsca w samochodzie.
A, rozumiem. No a rzeczywiście, bagażnik <laughs> duży, ustawny, więc to jest dobra cecha tego auta. Ile lat pan go ma?
Mam rok.
No dobra, to czemu sprzedaje pan samochód po roku? Bo to jednak takie stare auto to się kupuje raczej na dłużej.
Pozbywam się jak najszybciej, przeprowadzam się do nowej pracy i w mieście będę korzystał z komunikacji miejskiej.
Okej, czyli rozumiem, że auto stało się niepotrzebne.
Niepotrzebny w ogóle.
Nawet nie brzydkie, niezniszczone, powiem szczerze, to wnętrze. Robi dobre wrażenie.
Próbowałem dbać o nie przez rok, więc
Mhm. Jeżeli chodzi o jakąś taką eksploatację, naprawy, coś było robione w ogóle w samochodzie?
nic. Przez rok nic nie robiłem.
Czyli rozumiem, niedotykany w ogóle, tak?
Nie dotykałem w ogóle.
Dobrze, to możemy zajrzeć w takim razie pod maskę sobie?
Dobrze.
Czyli rozumiem, że eksploatacja, coś było robione w ogóle w aucie?
Nic nie było robione przez ten rok, co jeździłem.
Czyli rozumiem, odpalane, odjechane, przejechane, zamknięte, koniec, tak?
Zgadza się tak.
Klapa nawiewów jakby luźna była, czy coś. Ja od razu włączę sobie w takim razie te nawiewy, zobaczę, czy one działają w ogóle.
Nawiewy działają.
I ogrzewanie działa, tak?
Tak.
Niechaj zgadnę, klimy nie ma.
Niestety nie, w takim samochodzie nie.
Naprawa takiej klapy może być nieźle skomplikowana, jeżeli okaże się, że trzeba będzie rozebrać całą deskę rozdzielczą. Ale dużo ciekawszy jest ten dźwięk wycia z tyłu. Coś mam takie wrażenie, jakby łożysko. Przekroczyliśmy dwadzieścia trzydzieści na godzinę i objawił się piękny, głośny hurgot łożysk tylnych kół. Dobry argument do zbijania ceny, ale z drugiej strony oznacza, że naprawdę samochód jest mocno zaniedbany. Co tu jeszcze można sprawdzić? Mogę wycieraczki włączyć, żeby pana nie zaskoczyć?
Proszę bardzo.
Okej.
Działa.
Dobra, wycieraczki działają. O! Nie no, ja tu widzę, że tu hajsy same się wozi.
No jak człowiek był przedstawicielem handlowym, to...
Przedstawiciel handlowy musiał mieć do wydania resztę, co?
Oj tak.
Proszę bardzo, no to jest pika kasy. Dobre, dobre, podoba mi się. Rozumiem, że to wchodzi w skład samochodu, nie? <laughs> Jest w cenie.
Możemy się dogadać.
Dobra. Dwa, trzy hamowania i rzeczywiście miałem stuprocentową rację, patrząc na hamulce. Są do zrobienia. O, jeszcze przy hamowaniu słychać, jak hurgocze ten zacisk i ta prawa strona. Czy mamy łożyska z tyłu do wymiany? Nie zdziwię się, jak z dwóch stron, patrząc po tym, jak głośno to hurga. A właściwie słuchając, jak głośno to hurgocze. Do tego zacisk hamulcowy, coś zrobić z tymi klapami. No jest tu trochę do zainwestowania.
Kończmy tą jazdę, bo nie wiem, czy w ogóle on to kupi.
Dobra, ja już nachurgotało się, nastukało, napukało. Jedźmy z powrotem tam, I gadajmy o cenie, bo to cztery tysiące dziewięćset, co jest wystawione, to jest jakiś kosmos za samochód, w którym tak wiele rzeczy trzeba zrobić. Dobra?
Dobra.
Przekonuje mnie to, że nawiewy mimo tego stukania działają, elektryka szyb działa, wszystko działa prawidłowo. Jak zrobię mechanikę napędu, mechanikę łożyska i hamulcy, to będzie ok. To, co zobaczyłem, to się potwierdza. To wyje strasznie ten hamulec, a łożyska z tyłu to jeszcze taki bonusik. Nawiewy to już w ogóle taki ekstra bonus do bonusu. Dobra, żeby nie przedłużać, trzy tysiące? trzy tysiące? Trochę naiwnie, ale dlaczego nie spróbować?
Stoję przy tych czterech tysiącach dziewięciuset.
No ale to jest tyle do zrobienia, że chyba ma pan świadomość tego, nie robił pan nic przez rok. Jak ja to wszystko policzę, to tak naprawdę te cztery tysiące dziewięćset to jest zrobienie olei filtrów, zrobienie zacisków i hamulcówki, zrobienie łożysk, to to pochłonie te pieniądze.
Nie wiedziałem, że koszty naprawy będą tak wielkie, więc musiałem coś opuścić. Ech, może obniżę na cztery tysiące czterysta.
trzy tysiące pięćdziesiąt?
Nie będę schodził poniżej czterech tysięcy.
trzysta pięćdziesiąt? Zaczyna jeszcze padać w dodatku, więc ja bym się pośpieszył.
trzy tysiące siedemset.
trzy tysiące siedemset, trzy i pół. Tyle jestem w stanie zapłacić. Trzy i pół?
Dobrze.
I dobra. No to se kłopot kupiłem w takim <laughs> razie.
Załatwione.